Jak niełatwo nam się korzyć. Oporna nasza natura, trudno zginąć kolana. Często wolimy dać nura, zaszyć się w mysiej norze, aż przeminie goryczy czas. I długo trwamy w uporze. Ambicja powstrzymuje nas, lecz nie warto zaszywać się. Tylko prawda nas wyzwoli. Trzeba przyjąć ją do serca, nawet kiedy bardzo boli. Wszak prawda to nasza siła. Prawda to czyste sumienie, a ten, kto Boga miłuje, winien jak brylant się mienić.